Wiecie co? Jako Polak mieszkający tutaj w Nevadzie ciągle mnie zaskakuje jedna rzecz. W Douglas County działa coś, czego w Polsce nie ma. Godzina policyjna dla młodzieży. Od niedzieli do czwartku po 22 nie wolno nastolatkom poniżej 18 roku życia przebywać poza domem na ulicy bez opieki dorosłych. Natomiast w piątki i soboty czas wydłuża się do północy. Jeśli policja złapie młodego po tych godzinach, mogą być problemy. Od pouczenia aż po sąd rodzinny. Oficjalnie chodzi o bezpieczeństwo młodzieży. W Polsce czegoś takiego nie ma i dla mnie jest to ciekawa różnica. Tutaj wieczorem widać to od razu. Puste ulice, żadnych grup młodzieży. I powiem szczerze, czasem mam wrażenie, że to działa, bo jest spokojnie, ale z drugiej strony zastanawiam się, czy młodzież nie czuje się trochę ograniczona. Godzina policyjna w USA. Daj znać w komentarzu, co o tym sądzisz i czy uważasz, że coś takiego sprawdziłoby się w Polsce.